Przede wszystkim my jako administracja uważamy, że jest to pomysł nierealny ze społeczno-gospodarczego punktu widzenia i przeznaczenia lokalu. Proszę sobie wyobrazić, żebyśmy do tych 20 tysięcy współwłaścicieli musieli wysłać dowolny list. To my sobie wyliczyliśmy, że koszty jednorazowej wysyłki będą wynosiły około 130, dokładnie 136 tysięcy złotych tylko do tego jednego lokalu, a takich wysyłek w ciągu roku robimy przynajmniej kilka. Druga rzecz to jest sposób przeprowadzenia chociażby zebrania rocznego. Będziemy zobowiązani do zapewnienia sali na ponad 20 tysięcy osób, a właściwie w Warszawie z takich większych sal to praktycznie zostaje nam tylko Stadion Narodowy. Po trzecie, kłopoty z windykacją względem tylu osób, ponieważ naliczenia będziemy musieli przygotowywać dla każdego ze współwłaścicieli osobno. Poza tym też proszę sobie wyobrazić naliczenie podatku od nieruchomości, to praktycznie sparaliżuje pracę urzędów.